Za nami trzecia kwalifikacja Halowego Pucharu Polski edycji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. Tym razem jeźdźcy spotkali się w Jeździeckim Klubie Sportowym Sali niedaleko Łodzi. Piękna nowa hala.
Bardzo cieszymy się, że Halowy Puchar Polski, a trzecia kwalifikacja mogła odbywać się u nas, ponieważ jest to nowy ośrodek. Hala całkiem niedawno została uruchomiona do, do użycia, no i tego typu impreza tej rangi no, była doskonałą promocją. Cieszymy się, że mogliśmy takie zawody przeprowadzić tutaj u nas w Salio. No i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku ranga zawodów będzie tutaj rosła i może, może finał Halowego Pucharu Polski.
Zgromadziło się tutaj na starcie blisko trzysta par tylko w konkursach ogólnopolskich. To zdecydowany rekord nie tylko Pucharu Polski, ale tegorocznych imprez krajowych. Zacięta rywalizacja w każdej kategorii. Najważniejszy konkurs Grand Prix na parkurze piętnaście przeszkód. Tor ustawiony przez Arkadiusza Wekwerta okazał się bardzo selektywny. Do rozgrywki dostały się tylko cztery pary. W tej rozgrywce najlepszy okazał się Jarosław Skrzyczyński, który na klaczy Czaklana siedmiolatce pokonał parkur bezbłędnie. W
Najazd z pierwszej na drugą przeszkodę już był dużą trudnością, bo była schowana przeszkoda druga za, za inną przeszkodą, także tam już, już było trudno. Kilka takich było linii, optyka te, tej hali też nie pomagała, także było mało tych koni tak, tak naprawdę, na cztery konie tylko w rozgrywce, nie? Nie, nie jechałem na sto procent, bardziej chciałem przejechać na zero. To jest młody koń siedmioletni, także ona dopiero zaczyna wchodzić w te, w te większe konkursy, także nie chciałem jej przeforsować za bardzo. Zawody tutaj już jestem drugi raz i drugi raz udało mi się wygrać Grand Prix, także myślę, że tutaj te zawody się już wbiją troszeczkę w kalendarz naszych zawodów, także warunki są bardzo dobre na hali, także myślę, że w przyszłości tu będzie dużo więcej lepszych imprez tak, tak naprawdę.
Bezbłędnie finałowy baraż pokonał też Wojciech Wojcianiec. To dało mu oczywiście drugie miejsce w konkursie.
E, no koniec, myślę, przyszłościowy, jest siedmioletni koń, dosyć młody, niedoświadczony. No, nie, nie chciałem Jarka tutaj ścigać, że tak powiem, z tego względu, że wiedziałem, że są, jest tylko jeden zerowy przejazd i, i chciałem utrzymać zerowe konto, opłaciło się.
Trzecia pozycja dla Michała Lemańskiego, czwarta dla Jakuba Krzyżosiaka, który podjął ryzyko, ale niestety dziś zrobił dwa błędy. Liderem kategorii seniorów pozostaje Michał Tyszko. Na drugie miejsce po jednej zrzutce i szóstej lokacie w konkursie awansował Adam Grzegorzewski. Na trzecie miejsce spada niestartujący tutaj w konkursie Grand Prix zeszłoroczny zwycięzca Kamil Grzelczyk.
We wspólnym konkursie juniorów i młodych jeźdźców też dość trudny parkur, też mało par w rozgrywce, tylko pięć. W tej rozgrywce bezbłędny przejazd powtórzyła tylko piętnastolatka z Poznania, reprezentująca stadninę Koni Ciechocinko Aleksandra Bolko. Na doświadczonym Dragonie sięgnęła no, po pierwsze zwycięstwo w kategorii juniorów w swojej karierze. To dało jej awans na drugie miejsce w tabeli, a liderką tutaj pozostaje Martyna Rynkiewicz z Ludowego Klubu Jeździeckiego Gałkowo. Warte podkreślenia jest też drugie miejsce Marii Ber z klubu Agrohandel Śrem, bo ona już dobrze pojechała we Wrocławiu, no i teraz ta czternastolatka dziś zajęła miejsce drugie. Jeszcze w sobotę odbył się konkurs kategorii Open. Tutaj wygrała Amazonka Samantha Forlini i to po tym, jak zajęła drugie miejsce we Wrocławiu, pozwoliło jej obję- na objęcie pierwszego miejsca w tabeli. To wszystko, proszę Państwa, z klubu Salio. Żegnamy się już w tym roku. Kolejna kwalifikacja Pucharu Polski odbędzie się w drugiej połowie lutego w klubie jazdy konnej Szary Michałowice.